Eris E4.5 BT to wersja Bluetooth popularnych, niedrogich monitorów studyjnych marki Presonus. Testowałem je zresztą jakiś czas temu we współpracy ze sklepem supersound.pl w ramach mojego zestawienia monitorów do 1000 zł i pamiętam, że wypadły bardzo dobrze. We wnętrzu jednego z tych monitorów w trybie bi-amp pracuje cyfrowy wzmacniacz o mocy 2 x 25 W. Zasila on równomiernie 4,5 calowe kevlarowe woofery oraz jednocalowe jedwabne kopułkowe głośniki wysokotonowe. Drugą kolumnę, podobnie jak w przypadku testowanych MIDI Plusów oraz Mackie CRX, łączymy za pomocą kabla głośnikowego. Częstotliwość podziału pomiędzy głośniki ustalono tu na 2,8 kHz, a pasmo przenoszenia Erisów zawiera się w przedziale od około 70 Hz do około 20 kHz. Delikatny głośnik wysokotonowy jest osłonięty metalowym grillem. Użytkownik może w szerokim zakresie regulować ilość niskich i wysokich tonów, częstotliwości środkowe filtrów to 100 Hz i 10 000 Hz odpowiednio. W ten sposób można dość łatwo dopasować brzmienie do swoich preferencji i odrobinę także do akustyki pomieszczenia. Podobnie jak w przypadku pozostałych modeli, sygnał w postaci cyfrowej możemy doprowadzić do monitorów za pomocą protokołu Bluetooth lub też analogowo za pomocą kabli zakończonych złączami TS 1/8 cala, TRS 1/4 cala i RCA, czyli przekładając to na język potoczny chodzi o złącza mały jack stereo, dwa razy duży jack mono lub tak zwane cinche. Złącze mały jack i wyjście słuchawkowe w tym samym formacie znajdziemy także na panelu przednim. Warto też wspomnieć, że Erisy obsługują protokół Bluetooth w wersji 5.0. Z punktu widzenia wykorzystania monitorów w tym samym pomieszczeniu nie ma to w zasadzie żadnego znaczenia. No chyba że ktoś myśli o budowaniu tak zwanego inteligentnego domu, to wówczas może liczyć się ten czterokrotnie większy zasięg tego rodzaju urządzeń, nawet do 120 metrów versus właśnie wersja Bluetooth 4.0. Erisy to najbardziej kompaktowa i zarazem najlżejsza w zestawieniu para, jej łączna waga nie przekracza 6 kg. Druga propozycja sklepu supersound.pl, którą tutaj otrzymałem, to o około 300 zł droższe monitory Eris 4.5 czy 4.5 BT, wersja Bluetooth, 4,5 calowy woofer, głośnik nisko-średniotonowy, widocznie mniejszy i też wyraźnie mniejsza kubatura, najbardziej kompaktowe monitory w całym zestawieniu. Kiedy po raz pierwszy się je włącza, one zaskakują takim otwartym, bardzo przestrzennym brzmieniem. Dobrze słychać puls w większości nagrań, natomiast rzeczywiście tego basu jest oczywiście mniej, bo te monitory grają od około 70 Hz wzwyż. Natomiast mają bardzo ciekawą sygnaturę brzmieniową, wyraźnie rozjaśnioną. Także ta góra jest bardziej szczegółowa, Ale nie jest jaskrawa, nie jest ostra, co jest bardzo, bardzo ważne. Zatem myślę, że z subwooferem te monitory mogą stanowić bardzo ciekawy, taki pełnopasmowy system, natomiast samodzielnie jest to taki krok troszkę bardziej w kierunku monitorów multimedialnych, aczkolwiek jakość dźwięku jest tutaj na bardzo wysokim poziomie, jest bardzo fajnie prezentowana właśnie też stereofonia. No i pod względem funkcjonalnym te monitory podobają mi się odrobinę bardziej, bo rzeczywiście jest przycisk z przodu na przednim panelu, także regulacja głośności, gniazdo do podłączenia słuchawek, a więc wzmacniacz słuchawkowy. No i sprawdzałem to z takimi umiarkowanie wymagającymi słuchawkami opornością około 60 ohmów, słuchawkami AKG K702 i bardzo dobrze poradziły sobie te monitory z napędzeniem tych słuchawek. Z tyłu monitorów znajduje się też dość duża regulacja brzmienia, a więc możemy stłumić niskie tony, na przykład do współpracy z jakimś subwooferem o aż 6 dB, możemy także je podbić aż 6 dB. Tyle, że od razu z góry Wam powiem, że to podbicie nie ma specjalnego sensu, ponieważ po prostu no, nie ma fizycznej możliwości wygenerowania z tak małej kubatury i tak małych głośników jakiegoś bardzo głębokiego basu. Zatem myślę, że te ustawienia inicjalne są bardzo dobre. Te monitory też grają jasnym dźwiękiem. Ani jego rozjaśnianie, ani jego przygaszanie nie sprawiło, że zagrały jakoś lepiej. Uważam, że te ustawienia defaultowe, domyślne są po prostu najlepsze. No i to zasadniczo tyle. No, bardzo udany model, który ma bardzo fajną górę, troszeczkę wycofany, niższy środek, ale bardzo fajnie prezentuje szczegóły w najwyższych pasmach, na przykład w muzyce jazzowej, w muzyce akustycznej. Troszkę mam wrażenie też odpowiedź impulsowa jest na wyższym poziomie, zatem to odwzorowanie transjentów będzie pewnie odrobinę precyzyjniejsze, natomiast nie grają tak głośno i nie grają tak efektownie jak MIDI Plus, w szczególności w zakresie właśnie niskiego środka i samego dołu.